Witam serdecznie, ze mną Norbert Ślusarczyk z ekipy Albatrosa po zwycięstwie w meczu na szczycie 4-2 z Socios Wisła. Witam Cię, Norbert.
Witam wszystkich, dzień dobry.
Słuchaj, mimo iż chłodna pora roku, zimno, troszkę pod balonem, na gorąco proszę Cię, oceń spotkanie.
Zimno, zwłaszcza pod tym balonem jeszcze. No, rozgrzało nas, na pewno Sociosy nas rozgrzały. Generalnie bardzo ciężko nam się gra z drużynami, które podchodzą z bramkarzem bardzo wysoko. Mieliśmy to samo z krakowską piłką, mieliśmy to samo tutaj. Ich bramkarz próbował. W pierwszej połowie nawet miał taki bardzo, bardzo dobry strzał. No ale gdzieś tam udało nam się utrzymać tą obronę w ryzach i pokryć dobrze napastników przeciwnika. No i udało nam się zwyciężyć w tym bardzo ważnym meczu, bo to był taki ważny mecz o to, żeby wskoczyć do tej pierwszej trójki.
No nie oszukujmy się, mecz na szczycie, słuchaj, to zwycięstwo zapewnia Wam pozycję lidera. Oczywiście to wszystko dynamicznie będzie się zmieniało, prawda, bo jeszcze tam niektóre ekipy z czuba tabeli mają mniej spotkań niż Wy. Norbert, powiedz mi, pierwsze 10 minut spotkania bardzo zachowawczo i z Waszej strony, i ze strony rywala. Mało ataków. Powiedz mi, skąd takie podejście? Czy to respekt przed rywalem, czy chcieliście wybadać, jak sytuacja się rozwinie?
Na pewno wiedzieliśmy o tym, że Socios to jest bardzo dobra drużyna, zresztą wyniki to pokazywały. My też jakby naszym stylem gry nie jest taki atak na hura do przodu i zostawianie obrony pustej, co Sociosy akurat właśnie często robią, tak? Wychodząc bardzo, bardzo wysoko. My jednak wolimy zagrać z kontry. Kontry tutaj właśnie przyniosły nam parę takich dziwnych bramek tak naprawdę, bo jedna taka bramka, która nie wiem, chyba z połowy naszej tak naprawdę padła. Więc zawsze na początku staramy się wybadać, co gra rywal, zwłaszcza jeżeli widzimy, że jest to przeciwnik z górnej połówki tabeli. I wtedy po prostu badamy, na co nas stać, na co możemy sobie pozwolić. Ale jednak wydaje mi się, że naszą taką grą, którą lubimy, to jest ta gra z kontry właśnie. Poczekanie na rywala, odebranie piłki i wtedy ruszenie. Mamy bardzo szybkich, bardzo dobrych napastników i skrzydłowych. Obrońcy nasi też bardzo dobrze wyłuskują te piłki z pod nóg napastników, więc no mamy ludzi do tego, żeby grać właśnie z kontry. Skutecznie.
Norbert, powiedziałeś, że ciężko wam się gra z ekipami, które grają wysoko bramkarzem, a ja mam wrażenie, że w tym meczu bramkarz był zmorą dla rywala, ponieważ dwie bramki, tak jak powiedziałeś, wpadły po, może nie po jego błędzie, ale poprzez to, że grał wysoko. Pierwsza bramka przypominająca Benzemę ze słynnego meczu, Druga Stadiony Świata.
Tak.
No, taka parabola pod balonem, żeby nie dotknęło sufitu.
To prawda.
To fenomenalna bramka. No i powiedz mi, no i tak naprawdę wysoka gra z bramkarzem rywalowi się dzisiaj nie opłaciła.
Dzisiaj się nie opłaciła, natomiast mamy też w pamięci mecz z krakowską piłką, gdzie oni bardzo właśnie wysoko grali z bramkarzem.
Wydaje mi się, że do takiej gry trzeba mieć ludzi, trzeba mieć to rozpracowane po prostu, bo my na przykład, szczerze mówiąc, znam swoje umiejętności, wiem o tym, że ja tak zagrać nie mógłbym, bo co druga piłka byłaby stracona. <laughs> Nie oszukujmy się, ale moja gra nogami nie jest na najwyższym poziomie, natomiast wiem o tym, że są drużyny, które mogą sobie na to pozwolić, jeżeli mają to wszystko od samego początku rozplanowane, od samej linii defensywy, to to jest bardzo trudne, dlatego że wtedy tak naprawdę my gramy 5 przeciwko 6, tak? Ten szósty zawodnik, który zawsze wchodzi do ataku, to jest tak naprawdę bardzo często coś, co rywalowi właśnie dodaje skrzydeł, dodaje możliwości jednego więcej zagrania, albo nawet strzału właśnie. To, że akurat w tym meczu Sociosom nie wyszło, to się zdarza. Jeżeli grasz wysoko, zawsze gdzieś tam z tyłu głowy masz tą świadomość, że możesz się albo nadzieć na kontrę, no albo właśnie podać do przeciwnika, do napastnika. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, uważam, że takie drużyny są naprawdę bardzo ciężkimi, bardzo trudnymi przeciwnikami do pokonania.
Norbert, jeszcze porozmawiajmy o twoim występie. W drugiej połowie trzymałeś drużynę przy życiu, przy wyniku 3-1, naprawdę kilka fajnych interwencji. Czujesz się takim cichym bohaterem spotkania?
Ja lubię, jak drużyna wygrywa. Owszem, jakby zawsze takie personalne, indywidualne, jeżeli ja sam pomogę, coś dodam takiego ekstra, +1 od siebie, to zawsze mnie to cieszy. Natomiast zawsze najważniejsza jest drużyna, zwłaszcza jeszcze w takim meczu. Ja jestem zadowolony ze swojego występu, zwłaszcza że na początku sezonu, może nie sezonu, ale na początku roku nie szło mi dobrze w niektórych meczach. W wielu sytuacjach mogłem zrobić więcej, ale od 2-3 meczy zaczynam łapać ten rytm i bardzo fajnie, że bardzo się cieszę, że mogłem pomóc drużynie w osiągnięciu tego zwycięstwa bardzo ważnego.
Norbert, pozycja lidera. Wiem, że nie wiem, czy świętowanie jakieś dzisiaj będzie, czy nie. Tak pół żartem, pół serio powiedz mi, o co grają Albatrosy w tym sezonie w Lidze B. Powiedziałeś na początku, wspomniałeś o pierwszej trójce, że chcielibyście tam skoczyć, no ale nie oszukujmy się, chyba będąc na pozycji lidera, mając to pole position, przynajmniej w tej chwili, no chyba mistrzostwo to cel, który chcielibyście osiągnąć w tej rundzie zimowej.
No zwłaszcza po ostatnim wicemistrzostwie, które tak naprawdę przegraliśmy jednym golem z ekipą Nic się nie stało, pozdrawiamy. Więc no to było wicemistrzostwo Ligi C. Tutaj mamy poprzeczkę podniesioną wyżej, no bo jest to Liga B. Wiadomo, że Liga Zimowa trochę się rządzi swoimi prawami. Szczerze mówiąc, przed sezonem chcieliśmy po prostu rozegrać się przed nadchodzącym sezonem w Lidze B. Czy wiedzieliśmy, że pójdzie, że będzie tak dobrze, że nagle okaże się, że będziemy liderem? Nie wiem. Gdzieś tam może ta pierwsza trójka była rozpatrywana. Natomiast no, idzie nam bardzo dobrze właśnie w tych meczach z mocniejszymi rywalami. Mam nadzieję, że potwierdzimy to w meczach również z dolną połówką tabeli. Bardzo dobrze byłoby to utrzymać. Natomiast jakby zawsze zima to jest taki Coś takiego, żeby się rozegrać przed głównym sezonem. Zwłaszcza, że my tak naprawdę dwa sezony temu byliśmy w Lidze B i spadliśmy z niej z hukiem wtedy. Byliśmy albo przedostatnie, albo ostatnie miejsce, już nie pamiętam. Potem wróciliśmy do C, zrobiliśmy awans z powrotem do B. No i mam nadzieję, że takie występy jak teraz w tej zimowej B dodadzą nam skrzydeł, żebyśmy mogli powalczyć jak równy z równym ze wszystkimi ekipami właśnie już w tej lidze wiosennej B. No i tam o coś więcej niż o utrzymanie.
Norbert, skład wydaje się mocny. Ja wiem, że prawdopodobnie nie ty dobierasz kadrę w drużynie, ale powiedz, zdradź, zostanie większość ekipy, trzon na wiosnę?
Myślę, że tak. Jakby oczywiście odnośnie składu, no to wszystkie pytania do pani Magdy, <laughs> kierownika drużyny, ale chciałbym, żeby tak było, bo naprawdę widzę, że zaczynamy się bardzo, bardzo fajnie zgrywać i zaczyna to grać. Zaczynają być jakieś automatyzmy, szybkie podania, krótkie, krótkie podania przede wszystkim, tak? Widzimy, jak już się po prostu, gdzie kto wychodzi, jaką kto ma charakterystykę gry, więc bardzo, bardzo dobrze byłoby, gdyby ten trzon chociaż został. No zawsze w zimie tam dwie, trzy osoby muszą być z doskoku, no bo też te terminy są takie, no czy sobota, czy piątek właśnie wieczór, nie każdy może. Mam nadzieję, że Magda zadba o to, żebyśmy mieli dobry skład.
Norbert, dzięki za dzisiaj, gratuluję, no i życzę utrzymania pozycji lidera.
Dzięki wielkie.